Raz, dwa, raz, dwa. No i ja pierwsza, otwieram. O, pyszniutka czekoladka. Ojej, co z nią? Jest taka miękka. Co mam z nią zrobić? Hmm. O, wiem. Trzeba ją schłodzić. Okej. Najpierw przetnę opakowanie. Spójrz. Widzisz? A teraz wyciskam czekoladę prosto na lód. Będę miała czekoladowe, pyszne serduszko. Ale super mi to wyszło. Rzeczywiście fajny pomysł. A teraz trzeba to zjeść. Mmm, pyszne. A ty co masz? O, ja też dostałam czekoladę. Super. Niestety jest zamrożona i twarda. Kurczę. Nie mogę jej ugryźć. Ani przełamać. Połam się tę głupia czekolado. Nie działa. No dobra, będę ją po prostu lizać. A ja będę robić dalej różne kształty. Na przykład kwiatek. Ojej, jaki piękny. I taki pyszny. Słodki czekoladowy kwiatek. To jest właśnie to. No to sprawdźmy. Makaron? Super. Zaraz go zjem. Co to ma być? Jest zamrożony. Co za ubaw. Nie dam rady go ugryźć, twardy jak kamień. A mnie się poszczęściło. Mam pyszniutki, gorący makaron. O tak, jaki smaczny. Z przyjemnością zjem wszyściutko. O, jestem pełna. Co się dzieje? Ja płonę. To było ostre. O nie, moje pałeczki.
Oh my god.
Ojej, ojej. Aj, przestań. O, roztopiłaś mój makaron. Dzięki. To jest pyszne. Dobra, to moje. Sprawdźmy. O, pizza wspaniale. Jaka gorąca. Pyszności. Zaraz ją zjem. Co za zapach. Prawdziwy odlot. Rewelacyjna pizza. Zjem jeszcze jeden kawałek. I ty też już otwieraj.
Hurra, ja też mam pizzę. Ale cała jest pokryta lodem. Co robić? No jeść, jak to co? Ale przecież jest twarda jak kamień, jak mam ją jeść? Nie daję rady jej nawet ugryźć. No dalej!
Oh my god.
Głupia, zimna pizza. A ja jestem taka głodna. Chcesz trochę? O, dzięki, przyjaciółko. Pyszne. Ciekawe, co mamy tym razem. Raz, dwa, trzy. <laughs> Wygrałam, otwieram. O, to coś słodkiego. Myślę, że to jest pyszne. Ale co to jest? Może ty wiesz? Nie mam pojęcia, ale sprawdzę, co ja mam. O, chupa chups. Jaki duży. Spróbuję go. Ojej, język mi się przykleił. To straszne, pomóż mi. Ciągnę, ale nic nie działa. Wiem, szklanka wody pomoże. Poleję troszeczkę i odklejamy. O, teraz mój język płonie. Jak to boli. Ale mimo wszystko dzięki. Cieszę się, że się udało. A co ja mam? To płynny karmel.
Bingo!
Jakie pyszne. A za pomocą słomki zrobię karmelowe bąbelki. Jakie piękne. I takie pyszne. Chcesz trochę? Nie, dzięki. Teraz ja czy ty? Zaczynaj. No dobra. O, mam zestaw z McDonald's. Ciekawe, co tam jest? To nuggetsy. Uwielbiam je. Muszę szybko spróbować. O, jakie gorące. Gorące, ale troszeczkę podmuchami będą dobre. Pyszności. A ty co tak siedzisz? Zobacz, co masz. Rzeczywiście. Oj, to pudełko z nuggetsami, ale co z nimi zrobić? Przecież są zamrożone. I jak mam to jeść? W ogóle nie da rady tego ugryźć. Są takie twarde. Co za porażka. A moje są takie pyszne. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Użyję prostownicy do włosów. Potrzymam przez chwilę. Super! Ojej, jakie gorące! Patrz! Teraz mam takie pyszne nuggetsy jak ty. Ale na fajny pomysł wpadłam. Brawo! Mogę zacząć? Dobra, a ja zamykam oczy. Wow, koktajle! Patrz! Prawie ogłuchłam. Ojej, ale ekstra! Zaraz go... Ej, co jest? Mrożony koktajl? Jak mam to wypić? Nie rozumiem. Spróbuję go wyciągnąć. Od razu lepiej. Będę go lizać. To jest pyszne. Są też tu pianki marshmallows, ale ekstra. A teraz ja wypiję mój słodki czekoladowy napój. Jest taki dobry. Skończyłam, było super.
Zobaczmy. O, to gofry z syropem i masłem. Jak one pysznie wyglądają. I pachną tak apetycznie. Nóż, widelec i kroimy. Muszę spróbować tych pyszności. Kroję kawałeczek.
Hmm.
Och, co za smak. Nie potrzebuję już noża. Ciekawe, co ja mam. Kurczę, też gofry, ale zamrożone. To jakiś żart. Są z kamienia. Nie dam rady ich jeść. Co robić? Spróbuję je pokroić. Zarówno nóż, jak i widelec mi nie pomogły. Dobra. Wezmę piłę. Co ty robisz? Lepiej zabezpieczę oczy. Zaraz przepiłuję te gofry. Właśnie tak. Można próbować. Wezmę kawałeczek. Ojej, i tak ciężko się gryzą. Pierwsze lody będą smaczne. Do lodów waniliowych dodam żelkowe oczy. Mmm, pyszka. Myślę, że to połączenie będzie fantastyczne. Mieszamy. I masa zrobiona. Pozostało tylko wlać ją do maszyny, wycisnąć na wafelkowy rożek i ozdobić strzelającą posypką. Kto dostanie te lody, będzie szczęśliwy. A ja biorę się za kolejnego. Do pomarańczowych lodów dodam ten kawałek śmierdzącego sera. Nie mam pojęcia, jak ludzie mogą to jeść. A teraz czekamy, aż wszystko się wymiesza. Gotowe. A teraz trzeba wlać tę śmierdzącą mieszankę do maszyny, wyłożyć te obrzydliwe lody do rożka i posypać. Ach, wezmę po prostu kurze łapki. Wygląda śmiesznie. Jak rogi. Gotowe. Dziewczyny, która zacznie? Okej, kamień, papier, nożyce, świetnie. Nancy wygrywa. I wybiera najładniejszy rożek. Wow, wygląda pięknie i smakuje cudownie. A ta strzelająca posypka przyjemnie łaskocze mój język. Nie mogę się doczekać, wezmę swój rożek. Co to ma być? Na pewno można to jeść? Nancy, chcesz się zamienić? No i dobra. O, mam pomysł. Nie chcesz się zamienić? To mam powód, żeby popsuć ci apetyt. Spójrz na te łapki. Trzymaj się z daleka od moich lodów. Co ty zrobiłaś? Fu, to nie smakuje dobrze. Gdzie mogę to wypluć? Nie dam rady tego utrzymać. O, tu jest torebka.
To była moja ulubiona torebka. Przepraszam, możesz ją zabrać. Okej, co by tu jeszcze wymyślić? O, wiem! Wezmę lody truskawkowe. A ponieważ są czerwone, to dodam kawałek czerwonego mięsa. Mieszamy. Gotowe. Wlewamy naszą mięsno-lodową mieszankę do maszyny. Napełniamy rożek i posypujemy. Mam tu schowaną małą rybkę. Nada się. Już troszkę śmierdzi, ale to nic. Gotowe? No to lecimy dalej. Teraz wezmę lody limonkowe. Do takich lodów muszę dobrać coś równie zielonego i świeżego. I ten kaktus będzie idealny. Zaraz oczyszczę go z igieł, wtedy na pewno będzie bezpieczniejszy. Wrzucamy wszystko do blendera i włączamy. Gotowe. Wlewamy naszą masę do maszyny. Napełniamy rożek. Wow, to wygląda interesująco. I posypujemy igłami. Nie możemy ich przecież wyrzucić. Gotowe, można próbować. Eni, wybierzesz? Nie? No to może Nancy ci pomoże. Świetnie, wyliczanka rozwiąże wszystko. To straszne. To znaczy, że ja będę miała coś pysznego. No niekoniecznie. Czemu tu są igły? Nawet nie wiem, jak tego spróbować. Nancy, ja nie dam rady. Dasz radę, dasz, nie gadaj tyle. Ojej, współczuję ci. Myślę, że język będzie cię bolał jeszcze przez długi czas. Nancy, a ty z czego się śmiejesz? Jadłaś już swoje rybne lody? Lody Eni są niedobre, ale twoje wcale nie są lepsze. Jestem tego świadoma. Nawet nie chcę na nie patrzeć. Fu, to nawet nie smakuje jak ryba, to smakuje jak mięso. Czy tu jest mięso? Ojej, dostało się biednej Eni. Przepraszam. Dobra, mam tu jeszcze kilka pomysłów. Wezmę moje ulubione lody waniliowe. I hop, do blendera. Dorzucę najgorsze warzywo w historii, brokuły. To nawet dziwnie wygląda. Dlaczego ludzie to jedzą? Ale wrzućmy je dla koloru. Teraz wlewamy warzywną masę do maszyny. Nabieramy na rożek. Wygląda całkiem nieźle. Teraz je posypujemy. Mam tu troszkę przepiórczych jajek. Wrzucę je na wierzch. I jedziemy dalej. Znowu wezmę moje ulubione lody limonkowe.
Dodam troszkę kwaśnych skittlesów i całość wymieszam. No jaki piękny różowy kolor. Wlewamy do maszyny. Nie zapominamy o rożku i posypce. Myślę, że żelki będą idealne. No i mamy to! Kto będzie pierwszy? Eni? No dalej. Ojej, twój rożek wygląda świetnie. I smakuje wyśmienicie. Czy to żelkowy robaczek? To najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Jestem pewna, Nancy, że mi zazdrościsz. To było super, teraz ty.
Oh.
Świetnie. Co? Czy na moim rożku siedział kurczak? Skąd się wzięły jajka? Nie wykręcisz się, to challenge. No dobra, będę musiała tego spróbować. Fu, to obrzydliwe. Nie zrobiłabym takich lodów nawet dla wroga. Mam dokończyć to kulinarne paskudztwo? No dobra, dam radę. Albo nie. Fu! Nancy, przestań wypluwać wszystko na Eni. Przepraszam. Cześć! Chwileczkę, zaraz zrobię wam bombowe lody. Kulka waniliowych. I oczywiście wiaderko czekoladowych kulek. To jest takie dobre, włączamy. Wlewamy masę do maszyny. Podstawiamy rożek i posypujemy małymi Oreo. Te lody są tak apetyczne, że sam bym je zjadł. Kontynuujemy. Jeszcze raz ulubione lody waniliowe. Co do nich pasuje? Ach, ta śmierdząca ostra cebula. To oczywiście zepsuje smak lodów waniliowych, ale czego nie robi się dla challenge'u? Wlewamy do maszyny. Wyciskamy na rożek. No i posypka. Niech będą małe ośmiornice. Możecie próbować. Dziewczyny, podziękujmy Tedowi za piękne rożki. Która pierwsza? Teraz ja. O nie, nie sądzę, że tego chciałaś. Eni, teraz ty. Wow, ale fajny. Czekoladowe lody i Oreo, co może być lepszego? Kurczę, Eni ma takie pyszności, a co u mnie? Co za ohyda, cuchnie rybą. Rzeczywiście nie dam rady bez spinacza. Dobra, muszę to zjeść. Spróbujmy tej ośmiornicy. Smakuje, jakbym wypiła wodę z morza. A co z lodami? Też są okropne. O, chyba już tak nie śmierdzi. O kurczę, niedobrze mi. Nancy, no nie wiedziałam, że tak potrafisz. Dobra, zostały nam ostatnie rożki. Jaki smak zrobić? Wiem, nie użyłem jeszcze lodów miętowych. A skoro chcemy maksymalnej świeżości, to dodam też pasty do zębów. No po takich lodach na pewno nie trzeba myć zębów. Mieszamy.
Wlewamy do maszyny. Podstawiamy wafelek, chrupiący rożek i najtrudniejsza część to posypka. Niech będą nią mentosy. Gotowe! A teraz biorę lody cytrynowe. Umiarkowanie kwaśne i słodkie. Dodam do nich kwaśne dżemiki. Na pewno załatwią sprawę. Włączamy i mieszamy. Wlewamy do maszyny. Bierzemy rożek. I posypujemy kwaśnymi cukierkami.
Ew.
Och, aż wykręca! Próbujcie! Kto zaczyna? Chcecie razem? No dobra. Ojej, no wyglądają całkiem nieźle. Zgadzam się. No i jak? Smakują? Dobre, ale takie kwaśne. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Przestań tyle gadać, zjadaj swoje lody. Pewnie. Ojej! To takie orzeźwiające, miętowe. Naprawdę miętowe. Ale są takie dobre, że trudno się zatrzymać. I po wszystkim. Ojej, coś jest ze mną nie tak. Mam super lodowaty oddech. Teraz wezmę gałkę lodów karmelowych. I dodam do nich ostry sos tabasco. Lody są przecież zimne, można się przeziębić, ale ostry sos na pewno wszystkich rozgrzeje. Gotowe! Wlewamy masę do maszyny, napełniamy nasz pyszny rożek i posypujemy czerwoną papryczką. To będzie świetnie pasować do tabasco. Kontynuujemy. Do drugiej porcji użyję lodów truskawkowych i dodam do nich arbuza. Mmm, jaki soczysty! Mieszamy. Ach, co za aromat! Gotowe! Wlewamy naszą owocową mieszankę do maszyny, podstawiamy rożek i posypujemy gumą Hubba Bubba. To będzie niesamowite. Próbujcie szybko, zanim się roztopi. Kto będzie pierwszy? Eni? No dalej.
Oh.
Te lody wyglądają świetnie. Dobre? Są pyszne. A co to? Guma do żucia. Ekstra. Pospiesz się i dmuchaj balony. Już, już. Ojej, ale duży. Bum! Ojej, pękł. No trudno. Nancy, a ty co tak siedzisz? Bierz się za swojego loda. O nie, czy to lody z papryczkami? Wyglądają przerażająco. Ojej, moje usta płoną! O matko, Nancy teraz jest smokiem! Ted, zrób coś, bo Nancy tu wszystko spali. O, dobrze, że masz gaśnicę pod ręką. Nancy, jak się czujesz? Dałaś czadu, moja droga.